No to właściwie możemy zaczynać. Tak w, naj, w największym uproszczeniu i w największym skrócie yy, kilka, kilkanaście minut chciałem, żebyśmy się zastanowili dzisiaj nad Ewangeliami i chciałem powiedzieć coś o Ewangelii Świętego Jana, bo dzięki temu, że skoncentrujemy się na Ewangelii Świętego Jana, będziemy mogli powiedzieć coś o Świętym Janie i o tym, jak on widział Jezusa z Nazaretu, naszego Pana. Jeżeli chodzi o Ewangelię Świętego Jana, ona została napisana w drugiej połowie pierwszego wieku i jest to Ewangelia, która jest najmłodsza, bo została napisana najpóźniej. Pierwsze trzy Ewangelie to są tak zwane Ewangelie kanoniczne i e, znaczy one wszystkie są Ewangeliami kanonicznymi, tylko te pierwsze trzy, one się nazywają synoptyczne. I tu chodzi o to, że synoptikon z greckiego to znaczy, że te Ewangelie, e, synoptikon znaczy to, że razem oglądam, że żeby to zrozumieć, to można sobie wyobrazić, że coś nagrywamy, na przykład trzy osoby nagrywają coś trzema telefonami albo trzema kamerami. Są jakby trzy kadry, tak jak się serial ogląda, coś tam się dzieje i są zmiany tych kamer i Ewangelie synoptyczne, każda z nich stanowi jakby takie, taką osobną soczewkę, przez którą możemy zobaczyć życie Pana Jezusa. I Ewangelia Świętego Jana, ona już jest inna, inna jest, jeżeli chodzi o formę, dlatego że napisała, została napisana już dużo, dużo później po nich. I co, co warto tu powiedzieć? No na samym początku warto powiedzieć o tym, że Ewangelia to jest tak jak portret Pana Jezusa, tak jakby ktoś namalował. Nie było w tamtym czasie ani kamer, ani dyktafonów, nie było takich nośników, żeby, żeby uwiecznić jakby te, te chwile, w których Pan Jezus mówił, nauczał. Natomiast zaistniała potrzeba, żeby te, żeby namalować Jezusa, Jego nauczanie słowem. I teraz, dlaczego te Ewangelie są różne? Różne są dlatego, że każdy człowiek jest inny, ma inny poziom uzdolnień. Jeden, to, to tak jakbyśmy jakieś wydarzenie, jest jakieś wydarzenie, jest jakiś wypadek, wchodzimy w internet albo bierzemy do ręki gazetę I to wydarzenie w trzech gazetach może być opisane inaczej. Natomiast chodzi o, o to samo, tylko, tylko jest to przedstawione w, w inny sposób. I na przykład Ewangelia Świętego Mateusza, ona została, ona była kierowana do Żydów i autor posługuje się takimi opisami, które Żydom, autor jest jednym z nich. On kieruje to do Żydów, ale, ale jest jednym z nich. Zna te wszystkie obyczaje, na przykład przepisy, na przykład rytualne te, te mycia nóg. Dla nas nie jest to takie oczywiste, jak czytamy tę Ewangelię, bo nie wiemy do końca, o co to chodzi, natomiast dla niego i dla nich było to tak jak oczywiste, jak dzisiaj ktoś mówi do nas dzień dobry, albo my komuś mówimy dzień dobry, na przykład mija jakiś pani jakąś panią i podnosi kapelusz do głowy, żeby uszanować ją i, i, i to jest, dla nas to jest oczywiste. Tak samo dla y, świętego Mateusza te, te obyczaje i dla nas może być problem, żeby zrozumieć te rytuały, które on opisuje. Jeżeli chodzi o Ewangelię Marka, no to można powiedzieć, że to jest Ewangelia świętego Piotra, bo święty Marek opisał wszystko to, czego święty Piotr był naocznym świadkiem. Jeżeli chodzi o Ewangelię Łukasza, no to pisze do, już nie, nie pisze do ludzi, do Żydów, tylko pisze do ludzi, którzy byli wychowani w tej kulturze greckiej i, i helenistycznej. I to, to już nie są Żydzi. I teraz, jeżeli chodzi o Ewangelię Świętego Jana i Ewangelie synoptyczne, to jest taka zasadnicza różnica, że one jak były pisane, te, te, te pierwsze, to wtedy jeszcze była świątynia jerozolimska, jeszcze był stary porządek, yy, który dla nas może nie jest taki oczywisty, natomiast ten yy, judaizm biblijny wyglądał inaczej, dlatego że Żydzi mieli kapłanów, w świątyni jerozolimskiej składano ofiary. Yy, Natomiast po, gdy Rzymianie przyjechali do Rzymu i zburzyli świątynię jerozolimską, oni już nie mogli składać w tej świątyni ofiar, bo ona została tam, jak żołnierze przyjechali, jeden rzucił pochodnie, to się wszystko zaczęło palić i później została splądrowana i zburzona. Oni już nie mogli tego, tego robić. To, to jest na takiej zasadzie, jakby nam ktoś zabrał sakrament Eucharystii albo z, z, zabrał sakrament spowiedzi. No, no trudno byłoby, żeby Kościół funkcjonował bez, bez, bez sakramentu. I oni jakby przereformowali ten judaizm, tak powstał judaizm rabiniczny i od tamtej pory już nie, nie mieli kapłanów, tylko pojawili się rabini.
I miejsce, i to, że składane były ofiary, no to pojawiły się modlitwy. I Ewangelia świętego Jana została napisana w roku, jedni badacze mówią, że w osiemdziesiątym, inni w dziewięćdziesiątym. I jest, święty Jan pisze tą Ewangelię jako starzec. I teraz, żeby kto, ktoś może powiedzieć, no ale to może mu się coś tam zatarło w pamięci, bo to minęło tyle lat i może już to, o czym on mówi, nie, nie jest to takie, może mu się coś mogło zapomnieć i tak dalej. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że święty Jan, jak podają Ewangelie, święty Jan był uczniem szczególnym w gronie apostołów i to, żeby coś o nim więcej powiedzieć, to możemy przywołać taką scenę, jak Pan Jezus umiera na krzyżu i pod tym krzyżem stoi, stoją trzy, trzy Marie, Maria matka Jezusa, Maria żona Kleofasa i Maria Magdalena, i stoi tam święty Jan. I teraz nasuwa nam się takie pytanie i wątpliwość, co robi tam święty Jan, skoro wszyscy inni apostołowie pouciekali z obawy przed Żydami, którzy nie, nie uwierzyli w, w Pana Jezusa, nie uwierzyli w Jego boskość. Co, co on tam robi? Dlaczego on tam może stać? Bo skoro Piotr się wyparł, bo bał się, że, że zostanie ukrzyżowany, że będzie biczowany, to dlaczego był tam święty Jan? I bibliści, i uczeni zaznaczają, między innymi ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, do którego nawiązuję teraz mówiąc, on mówi, że święty Jan, to jest taka hipoteza najbardziej prawdopodobna, jak stał pod tym krzyżem, to z naszej perspektywy, jak my to oglądamy, on był jeszcze dzieckiem, bo y, dla nas był dzieckiem. Natomiast y, w tamtych realiach, jak ludzie żyli, to młody chłopak, który miał lat trzynaście, on był już dorosły. Stał się wtedy, y, jeżeli skończył to trzynaście lat i był już synem prawa, wtedy on za siebie odpowiadał i on, i on mógł być ukarany. Natomiast jeżeli nie miał tych trzynastu lat, to odpowiadali wtedy za niego rodzice, a skoro nie było rodziców przy młodym chłopcu, nie, nie można go było ukarać. Dlatego święty Jan, jako naoczny świadek, traktowany był przez uczniów w gronie apostołów jak, jako taki pupil, taki, e, był takim pupilem, ulubionym dzieciakiem. I drugi, e, drugi fragment Ewangelii, który mówi nam o tym, że tak, tak musiało być, jest to, że jest to, kiedy święty Jan, to jest chyba w Kafarnaum, z, z, z tego co, to, to, to jest w Kaf, chyba w Kafarnaum, muszę to sprawdzić, bo, bo mogę coś przekręcić, ale święty Jan ma opartą głowę o pierś Pana Jezusa, jest oparty o niego i no, trudno jest sobie wyobrazić, żeby dorosły mężczyzna tak, tak, tak miał opartą głowę. Natomiast to jest, to jest długi, dość taki istotny rys, który mówi nam o tym, że no, no dość, to, to jest klucz do tego, żeby zrozumieć, kim był święty Jan jako apostoł w czasie nauczania Pana Jezusa. On mógł wszędzie się tam przedostać w różne miejsca i mógł, mógł, mógł różne rzeczy słyszeć, natomiast inni apostołowie tego tak nie, nie mogli, no nie mogli sobie pozwolić na takie, no, no nie mogli być wszędzie. I teraz, jeżeli chodzi o te realia, gdzie święty Jan pisał ten, te, tą, tą Ewangelię, to pisał do trzech grup właściwie. Jak już był ten nowy porządek, nie było świątyni jerozolimskiej, to on kieruje tą Ewangelię przede wszystkim do Żydów, którzy nie uwierzyli w Pana Jezusa. On cały czas nawiązuje, że oni przeoczyli Mesjasza, że jak to powiedział ksiądz profesor Waldemar Chrostowski, że już nie ma sensu czekać na pannę młodą, kiedy ona już jest w tej sali weselnej, że, że, że i on nie może tego zrozumieć. I to jest też tak, żeby to lepiej zrozumieć, możemy sobie wyobrazić, to jest tak, jakby ktoś za swojego życia poznał jakąś sławną osobę, na przykład Jana Pawła drugiego i był blisko niego przez jakiś czas i później w pamięci do końca życia jako naoczny świadek powraca i przywołuje te wszystkie swoje chwile w pamięci i on próbuje się tym wszystkim podzielić i przekonać do tego, żeby uwierzyli w Pana Jezusa. Pierwsze Żydzi, później Grecy, którzy żyją zupełnie w innej kulturze, bo oni mają e, tych swoich bogów i tam jest, są ci, jest cały panteon tych mitologicznych bogów i oni, oni mówią, no dobra, no to jak jest taki jeszcze jeden Bóg, to my, my go możemy mieć i nic się nie dzieje. A on mówi właśnie nie, że to jest zupełnie inaczej. Z Chrystusem jest inaczej, bo on żył w określonym miejscu, w określonym czasie. To nie są legendy, to nie są baśnie, w to co wy wierzycie, tylko to się działo naprawdę, a myśmy go znali, myśmy go mogli do, dotknąć, myśmy z nim chodzili, jego, e, je, jego słuchali. To jest zupełnie co innego. A trzecią grupą, do których e, kierowana jest ta Ewangelia i z którą on się konfrontował, no to byli chrześcijanie, tacy, którzy uwierzyli w Pana Jezusa, ale im się zacierało, im się zacierało nauczanie Kościoła. No bo jedni mówili, a może ten, a może nam się zdawało, że on był człowiekiem, bo skoro był Bogiem, no to może nie cierpiał tak jak człowiek, może to tylko tak wyglądało, ale, ale święty Jan miał taką potrzebę, żeby na nowo powtarzać, że, że, że naprawdę Bóg był człowiekiem i, i, i że obalał te herezje. On się z tym zderzał i potwierdzał cały czas nauczanie Kościoła i przywracał do pierwotnego porządku to, co zostało przeinaczane. A inni też mówili, że jedni mówili, że nie był człowiekiem, a inni mówili, że może nie był Bogiem. No, to, to, czy to i, i tu też z jed, jedni i drudzy, warto zaznaczyć, że jedni mówili, że nie był Bogiem, a drudzy mówili, że Bóg nie mógł stać się człowiekiem. Ale jedni i drudzy chcieli bronić Boga. Wtedy nie było ateizmu takiego, było to pogaństwo. Natomiast pojawiały się różne nauki, które przeinaczały nauczanie Ewangelii. No, no i na sam koniec chciałem jeszcze zaznaczyć, bo nie, nie będę tutaj już długo mówił, że dla świętego Jana najważniejsze było życie sakramentami. Dlatego, że wszystkie Ewangelie wcześniejsze opisywały cuda, opisywały to, jaki Jezus był, natomiast święty Jan w obliczu tych wszystkich herezji, w obliczu tych, tych, tych zagrożeń, on powtarzał to, że Chrystus dalej z nami jest w sakramentach. Jak mówił z świętym Nikodemem, jak, jak jest ta rozmowa w jego Ewangelii, Chrystus mówi z świętym Nikodemem i Jezus mówi, musisz się narodzić z wody, ważny jest chrzest. A on mu mówi, a jakże mam wejść powtórnie do łona swojej matki jako starzec? On mówi, nic nie rozumiesz, musisz się, na, na, musisz e, się narodzić, chodziło tutaj o, o chrzest. I tak samo, jeżeli chodzi o, o Eucharystię, no to mówi tutaj Że, że ja wam, gdzie to jest, gdzieś mi to uleciało. Chodzi o to, że ja jestem chlebem żywym, że musicie jeść ten, ten pokarm. Chodzi tu o Eucharystię. Jest ustanowiony sakrament Eucharystii jako po, pokarm duchowy. Chrystus jest w Eucharystii i jest w sakramentach. I, i to jest najważniejsze. I to właściwie cała ta Ewangelia tego naucza i ona jest jednym z najważniejszych filarów całego Kościoła katolickiego, bo cały Kościół opiera się na tym nauczaniu i uczniami świętego, znaczy za życia, z tego co można wyczytać, no to i następni święci, którzy mieli kontakt z świętym Janem, oni to tego nauczania bronili i tak jest do, do dnia dzisiejszego. Święty Papiasz, święty Polikarp, później święty Ireneusz. Wszyscy mówią to samo i bronią sakramentów. Także nie ma Kościoła bez sakramentów, bo Pan Jezus jest w nich. No właściwie tyle chciałem powiedzieć.